Tara! Siemanko wszystkim! Słuchajcie, jak już wiecie, zmieniłem <laughs> nazwę kanału na mister Kojot, a czemu, to się zaraz dowiecie. Słuchajcie, zmieniłem nazwę kanału z tego względu, że pora, już paręnaście osób mnie się pytało, jak się to pisze ten Schlesien Fishing i co. I za każdym razem mieli problemy, także słuchajcie, zmieniam nazwę na mister Kojot. Z tego względu, że Kojota, chyba każdy pamięta, pamiętacie Kojota z bajki, tego co polował na tego strusia. <laughs> Ja wyglądam praktycznie tak samo jak on, poluję na ryby i za każdym razem, słuchajcie, porażka. No nie zawsze, ale przeważnie. On do tego jeszcze dodam, że jak, jak zawsze złowiono ryba kończy się u mnie au, wyciem kojota. <laughs> Nie będę robił jakiegoś nowego kanału, po prostu zmieniłem jedną nazwę, żeby te filmy, co kiedyś nagrywałem, po prostu zostały na tym moim kanale już i tak to zostanie. Słuchajcie, kaj my się znajdujemy, słuchajcie, znalazłem nową miejscówa, mega, to nie jest żadna rzeka i żadne babki. Tu na pewno będę mógł łowić na rasówki, po mojemu glizdy, na mady, białe robaczki. Oto to jest jezioro Stausee w Niemczech, słuchajcie, jedyne jezioro, nie wiem, jest oddalone od mojego domu czterdzieści pięć pięćdziesiąt kilometrów, ale słuchajcie, mega miejscowa na połów linów, leszczy, karpi, są też tu sandacze, są też tu sumy i szczupaki. Tu się wybiera na te miejsce, słuchajcie, dopiero za tydzień muszę wykupić tygodniowo karta, żeby tu łowić, żeby poznać te, te, e, poznać ta, ta woda tutaj. Spróbujemy, słuchajcie. Moje marzenie to jest, żeby tu nie było żadnych babków. Tak najdalej z dala od tej pierońskiej inwazyjnej ryby, bo ona mnie wykończy. Widzieliście, te one, one już biorą i na spinning. No, są podobne do niego, do tego kojota. Uszy też. Dobra, przejdziemy się troszkę krótko obejrzeć, jak to wygląda cała ta woda tutaj. Ten zbiornik wodny. Jakaś zapora to była. Widać jakaś zapora, tama. Nie wiem, powstało jezioro i są ryby. Co do tej całej zmiany tego mojego kanału na YouTube o wędkarstwie, lala. Słuchajcie, gwara zostanie ta sama. Pochodzę ze Śląska, słuchajcie, i no będziecie słyszeć gwara śląsku, bo o to tu chodzi. Słuchajcie, mnie nie ma gańba gadać po śląsku, ja to kocham. Jeżdżę Ślązokiem, także musicie to zaakceptować, nie? <laughs> Mam jeszcze taki domek. Są toalety, słuchajcie, czyli najlepiej łowić blisko tego domku. To no, bo jest toaleta. Słuchajcie, po drodze się zatrzymał, spotkałem dwóch wędkorzy. Niemieccy wędkorze, słuchajcie, Supermana. Fajnie się z nimi pogodało, powiedzieli mi, w których miejscach mogę łowić.
Mega. Na co? I nie ma tu babków, słuchajcie. Tu nie ma babków, ja tu muszę przyjechać. <laughs> Muszę sobie znaleźć fajny plac. I słuchajcie, tu będziemy polować jak kojot. Nie na strusia, a na ryby. No. I co, dziesięć euro na dzień? Taka karta, albo na cały rok. Słuchajcie, sto, sto pięć euro. Może tam wleziemy? Nie, tam też siedzą. Też są wędkorze, pochowani w tych krzokach. Tu będzie ciężko z miejscem. Hm. Ja. Siedzi tam, nie widzicie. Tu moklamory. Ale powiedzcie, pasuje mi ten nowy, nowy tytuł tego kanału, nie na YouTube? Jasne, że pasuje. Au! Słuchajcie, tak to wygląda. No jest pięknie. Tam jest, tam jest jeszcze zakręt, słuchajcie, i tam to jeszcze tak daleko, daleko. No całe chyba tego, e, tego jeziorka, mi się wydaje, tak pisało dwa kilometry. Chyba linii brzegowej, nie wiem. Na pewno. No ale nie ma statków i babków. Mało się robią bąble, słuchajcie. A jeszcze zafutrowane ino. Albo to są muchy. Ja, to są muchy. Albo te komary jakieś. Mhm. Mhm. Jeżeli po drugiej stronie, tam są te wędkorze siedzą, co wam o nich godą. Tam. A ja sobie znalazłem też tu takie miejsce, jakby tam było zajęte. Słuchajcie, ławeczka. La la la. Oczywiście auta tutaj słychać, ale wali mnie to. Naprawdę wali mnie to. Tu się zrobiła piknik. A czy tu będą te kapry siedziały? Nie wiem, ale miejscowa numer jeden jest. Oczywiście jak tamtych nie będzie, to będę tam siedział. A jak nie, to tu. I no pytanie jest takie, na co tu chytać teraz, nie? Czy na pelet? Nie, nie, ja się kupia mady, jakże godo, ja kupia się taki małe glizdy czerwone. Tu też piękna miejscówka, słuchajcie, pokorzawą. Patrzcie. I co? Dużo miejsca. Na tym kamyku sobie da siedział. Teraz, bo tu na tych pirońskich kajakach zaś, ale myślę, że ich tu w sobota nie będzie. Tu też jest fajny plac. Okej, jedziemy dalej. Przeszłem dookoła całe to jezioro. Słuchajcie, zajęło mi to przeszło pięćdziesiąt minut. Takim tempem, słuchajcie, tempem wędkorza. Eee, no ja, jak mi dzisiaj moja jeszcze powie, idziemy na spacer z psem, to mnie krew zaleje. Już nie, już dzisiaj pauza. Słuchajcie. Ech.
<laughs> To jest druga część tego jeziora za tym zakrętem tam. Ja, tu jest już głęboko. Tu na pewno siedzą potwory i krokodyle i te inne sprawy. Gady. Ale jak tu chytać, jak tu taka kępa? Spinningować brzegu by szło, ale to trzeba sobie kupić korkotrampki, żeby nie zjechać do wody. <laughs> Bo tam, słuchajcie, tamka jest ta tama, widzicie to? Ten betonowy brzeg, tam nie wolno łowić. Tam nie wolno wchodzić, bo tam nawet korkotrampki nie pomogą, słuchajcie. Zjedzie się na dół. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj był no taki krótki filmik o moich nowych planach, żeby tutaj łowić, żeby trochę odpocząć od tych babków na tej rzece, której łowia te grundle. Tu będzie spokój. Mam nadzieję, że tu nachytą wam fajnych ryb. No i taka informacja do was, moi drodzy, że zmieniłem nazwa kanału na mister Kojot. <laughs> Ja. Au! Yeah. Jestem jak kojot. <laughs> Ja. Tak zostanie. To się już pomału z wami żegnam. Słuchajcie, następny filmik z tego oto tu jeziora. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się, nie? Bum. Au.